Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Fotografii Krajobrazu. Nie wiem, czy to widzicie, ale sądzę, że na przebitkach będziecie mogli to zobaczyć. Jestem przy Carskiej Drodze, dosłownie 30 metrów stąd jest Carska Droga, czyli Biebrzański Park Narodowy. Cisza, świeci delikatnie słońce i kosmiczna zimowa sceneria. Po prostu wygląda to genialnie, fantastycznie, przepięknie. Sporo ścieżek, mnóstwo śniegu. Ja natomiast delikatnie, nie za daleko schodzę tutaj z tej ścieżki, żeby w tym nienaruszonym puchu kilka słów do Was powiedzieć. Chcę się dzisiaj po prostu przejść po tym lesie. Jest, jak widzicie, sporo śniegu na drzewach. Jest trochę szronu na tych bardziej otwartych przestrzeniach, bo w nocy było chłodno. To słońce pewnie go za chwilę roztopi, ale mimo wszystko chciałbym spróbować zrobić jedno ciekawe zdjęcie. Znalezienie jednego kadru w takiej scenerii wcale nie jest rzeczą banalną. Ja ją tak naprawdę tutaj, w tej okolicy, którą w miarę dobrze już znam, co najmniej dwie opcje. Albo znajdę coś ciekawego tutaj w tym jednak gęstym lesie, ale z drugiej strony ten las jest tutaj w okolicach Carskiej Drogi na różnych odcinkach mniej lub bardziej uporządkowany. Więc myślę, że tu, gdzie jestem w tej chwili i kawałek dalej, mogę poszukać kadru, który będzie jakimś jednym drzewem, jakimś krzakiem, ewentualnie fakturą, która powstanie w wyniku wpadania tutaj do lasu promieni słonecznych. Z drugiej strony, jadąc dalej w kierunku Mężenina tak naprawdę, być może na tych otwartych przestrzeniach, gdzie rośnie trochę brzus, uda mi się sfotografować brzozę, która będzie właśnie oszroniona, która będzie stalowo biała, jeśli tak można powiedzieć, albo po prostu bardzo biała. Z jednej strony z racji tego, że jest brzozą, a z drugiej strony z racji tego, że właśnie będzie w szronie, w szadzi. Więc zobaczymy, która z tych opcji się sprawdzi. Na razie szukam i myślę, że zajmie mi to około półtorej godziny, 2 godziny. Zobaczymy.
Jesteśmy już poza tym gęstym lasem na Carskiej Drodze. Tam niestety nie znalazłem nic interesującego. W dodatku słońce jest coraz mocniej przykrywane przez chmury i światło stało się bardzo płaskie. Być może słyszycie teraz trochę echa, bo ja jestem na wieży widokowej, z której tutaj bardzo często turyści, którzy tu przyjeżdżają, fotografowie, którzy tu przyjeżdżają, czy po prostu obserwatorzy przyrody, obserwują sobie właśnie dziką zwierzynę, ptaki. Tu bardzo często pojawiają się łosie. A to, co widzicie w tej chwili w kadrze, to tak naprawdę dalsza część Carskiej Drogi, która prowadzi gdzieś tam w kierunku Strękowej Góry i dalej Mężenina, trasy S8 Białystok-Warszawa. W lesie, tak jak powiedziałem, nie znalazłem nic interesującego. Tu niestety zrobiło się płaskie światło, ale to, co z pewnością jest fantastyczne, to to, co widzicie na tych drzewach. Piękny szron, piękna szać, która utrzymuje się najprawdopodobniej po nocy. Tak jak mówiłem, ja pokażę Wam zdjęcia z Mazur, gdzie w nocy fotografowałem z Rafałem w świetle księżyca. Natomiast ten kadr może nie jest tym idealnym, którego poszukuję z racji tego, że no na niebie się nic nie dzieje i to niebo tutaj dość dużo miejsca w tym kadrze zajmuje. Na razie wykadruję to sobie w ten sposób, zobaczymy, jak to będzie w postprodukcji. I kilka rzeczy, jeśli chodzi o ustawienia. Popatrzcie, przede wszystkim opóźnienie migawki, jak zwykle, co tutaj jeszcze mamy. Popatrzmy, balans bieli, 5000 kelwinów, myślę, że jest ok. No to światło jest takie chłodne, zimne, niebieskie, więc te 5000 kelwinów gdzieś pewnie nawet 4700 byłoby poprawne. Potem jeszcze w postprodukcji możemy to skorygować. Dość mocno otwarta przysłona, 5, 6, 6, 3, myślę, że będzie ok. Fokus ustawiony na auto. Wyłączę tylko jeszcze stabilizację obrazu, ponieważ fotografuję ze statywu. Tutaj w dodatku jestem na drewnianej podłodze. Na szczęście nikogo na tej wieży nie ma, więc opóźnienie migawki i jeden strzał.
120 km za mną, 3,5 godziny jeżdżenia w żółwim tempie. Kompletna zmiana warunków. Jestem po drugiej stronie Biebrzy, minąłem Burzyn, Mocarze, Brzostowo i jadę dalej w kierunku Osowca, ale już nie będę ponownie kręcił się w tamtym rejonie, tylko wracam do Ełku. Zmiana warunków, brak szronu, brak szadzi, delikatnie zaczął pruszyć śnieg, pojawił się delikatny wiatr. Do tego wszystkiego podniosła się trochę temperatura. Natomiast jadąc tą trasą, jak widzicie, tu znalazłem takie oto drzewo. Samotne drzewo z piękną koroną, bardzo mocno odcięte od ziemi, bo na ziemi leży mnóstwo śniegu. To jest potężne, otwarte pole. Po drugiej stronie zresztą mam bardzo podobne drzewo i mógłbym je fotografować, ale to mi pasuje lepiej z racji tego, że na linii horyzontu znalazłem taki fragment, gdzie za plecami tego drzewa, w drugim planie za tym drzewem nie ma właściwie nic i ono się bardzo fajnie odcina. I to w tej chwili sfotografujemy. Tutaj widzicie kadr jeszcze nieustawiony, z pewnością dłuższa ogniskowa, tak naprawdę full, czyli 200 mm. I ja wiem, że docelowo będę chciał to zdjęcie mieć w proporcjach 4:5 w pionie lub po prostu w kwadracie. I to, co bardzo ważne, na co chciałbym zwrócić Waszą uwagę, ja poświęciłem chwilę czasu, żeby przespacerować się tutaj w lewo, w prawo od tego miejsca, w którym teraz jest ten kadr ustawiony. Z racji tego, że jak widzicie po prawej i po lewej stronie od pnia tego drzewa jest po prostu widoczny las. A ja chciałem, żeby tego lasu było jak najmniej, żeby to drzewo było jak najlepiej odcięte od drugiego planu. I właśnie to udało mi się zrobić. Zmniejszam przysłonę, no i kilka kwestii, jeśli chodzi o ustawienia. Ponownie wyzwolenie migawki z opóźnieniem dwusekundowym. Chciałbym popatrzeć jeszcze na balans bieli 5000 kelwinów, ale myślę, że tutaj chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Nie, no niech będzie 5000 kelwinów. W porządku. I cóż, i to jest jedyna rzecz, którą chcę w tej chwili zrobić. Opóźnienie migawki, jeden strzał, bez żadnych braketów i będzie to z pewnością mega minimalistyczny kadr, nie taki, jaki sobie gdzieś tam w głowie poukładałem, gdzie mówiłem Wam na początku szronie i tak dalej, i tak dalej, ale mimo wszystko kadr, który jest ciekawy według mnie i warto tego typu drzewko sobie sfotografować. Zobaczcie, jak to wygląda finalnie.
Robi się coraz chłodniej. Szkoda, że nie będzie w nocy widać księżyca, przynajmniej prognozy na to nie wskazują w tym rejonie, z racji tego, że znowu spadną temperatury, gdzieś od północy do rana będą temperatury spadały i byłaby szansa znowu na jakieś ciekawe kadry, takie jak pokażę Wam na koniec tego materiału z dzisiejszej nocy, czyli kilkanaście godzin temu wykonywane, bo właśnie wtedy, kiedy ta temperatura mocno spada, kiedy jest dużo wilgoci, nie ma wiatru, unoszą się czasami mgły, szczególnie w jakichś dolinach takich jak tutaj, chociażby nad Biebrzą, to pięknie osadza się szadź, a ten śnieg, te różnego rodzaju dolinki, które mamy tu, czy na Mazurach na przykład, tam gdzie fotografowaliśmy z Rafałem w nocy, są pięknie oświetlone przez księżyc i to buduje prześliczny klimat, a jednocześnie powoduje, że te zdjęcia czasami wyglądają jak wykonane w dzień. Próbujcie, próbujcie w różnych warunkach, fotografujcie w różnych warunkach. Czasami warto pojechać po to jedno zdjęcie, nawet takie jak to zrobione tutaj, bo wcale nie muszą one być spektakularne. Chodzi o to, żeby mieć trochę frajdy. Ja sobie postawiłem dzisiaj za cel, żeby jednak to jedno zdjęcie wykonać i nie zakładałem, że będzie to zdjęcie do portfolio, ale ja lubię takie minimalistyczne kadry, więc ono jak najbardziej wpasowuje się w to, co ja lubię fotografować. Wam też polecam spróbować. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to zasubskrybujcie, zostawcie kciuka, zostawcie jakiś komentarz, bo to zawsze daje dodatkowego kopa do tego, żeby nagrywać kolejne materiały. I zobaczcie na koniec jeszcze kilka, dosłownie kilka zdjęć z tego wyjazdu i z wyjazdu, który miałem dzisiaj w nocy, gdzie potwornie zmarzłem. Do zobaczenia, zasubskrybujcie, cześć.